Do zdarzenia doszło około godziny 13. Oba auta jechały w tym samym kierunku od Leszna na Poznań. Na wysokości fotoradaru jedno z aut, osobowe Renault, zaczęło hamować. Jadący za nim Volkswagen nie zdążył wytracić prędkości i uderzył w tył osobówki. Kierowca próbował jeszcze manewru ominięcia poprzedzającego go pojazdu. Stąd zniszczenia w prawej części przedniej busa i lewego tylnego narożnika osobówki. Oba samochody poza uszkodzeniami karoserii mają też zniszczone koła. Na miejsce wezwano policję oraz karetkę pogotowia. Ta zabrała do szpitala kierowcę busa. Nie wiadomo, jakich obrażeń doznał, ale prawdopodobnie skończy się na rutynowym badaniu. Utrudnienia na miejscu zdarzenia w Lipnie trwały ponad 2 godziny. Konieczny był bowiem przyjazd policyjnego technika, który przygotowuje dokumentację wypadku. Z obu stron Krajowej Piątki w tym czasie tworzyły się spore korki. Okoliczności zdarzenia w Lipnie będzie teraz wyjaśniać policyjne postępowanie. Michał Wiśniewski, Panoramamedia.pl.